Cześć, dzisiaj przyjmuję PL.ON i występuję solo. Sprawdzę skuteczność jesiennych zabiegów odchwaszczania oraz zobaczę, jak ma się zdrowotność naszego łanu. Idziemy to sprawdzić.
PL.ON, włącz urodzaj.
I co my tutaj mamy? Jak widzicie, pszenica znajduje się w fazie 2-3 liści właściwych. Wegetacja już ruszyła już pełną parą. Możemy to zauważyć na świeżych przyrostach korzeni. Dlaczego pszenica późno siana rusza wcześniej niż ta siana w optymalnym terminie? Dzieje się tak, ponieważ korzenie tej pszenicy są na tyle małe, że znajdują się w wierzchniej warstwie gleby, a ona szybciej się nagrzewa. Z tego właśnie też powodu pszenica później siana rusza wcześniej. Jesienią zastosowaliśmy nasz pakiet Areapak Total Pro. Zastosowaliśmy go jesienią po to, aby już od wschodów zabezpieczyć pole od chwastów i nie musieć wykonywać tego zabiegu na wiosnę. Jak widzicie, na poletku nie widać żadnych chwastów, które wzeszłyby jesienią albo takich, które dopiero zaczęłyby wschodzić wiosną. Dlatego też stosowanie jesienne zawsze ma lepsze przełożenie. Oczywiście stan zachwaszczenia będę kontrolował na bieżąco, ale jestem przekonany, że nie będziemy musieli wykonywać zabiegu poprawkowego. Jeżeli chodzi o zdrowotność plantacji, również wygląda to obiecująco. Oczywiście pszenice siane w opóźnionym terminie są mniej narażone na choroby, jednakże podstawą ochrony jest również dobór odpowiedniej odmiany. W naszym przypadku jest to odmiana RGT bilanz. Jest to pszenica o podwyższonej odporności na choroby podstawy źdźbła, w tym na fuzaryjną zgorzel podstawy. Na pszenicy nie widać też chorób liści, chociażby takiej jak mączniak prawdziwy. Na ten moment wygląda to obiecująco, jednak nie możemy ryzykować i nie możemy odpuścić sobie zabiegów fungicydowych. Gdy pszenica osiągnie fazę końca krzewienia, wykonamy zabieg areapakiem Netan T1 w celu zabezpieczenia plantacji aż do liścia flagowego, następnie wykonamy zabieg T2. W następnym odcinku będziemy już po zabiegu dokrzewiającym. Wtedy razem z Alicją ocenimy stan plantacji i powiemy, co się zmieniło na naszych poletkach. Na dziś to już wszystko. Dzięki za uwagę. Nie zapomnijcie o subskrypcji, łapce w górze oraz dzwoneczku. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!
Ze środków ochrony roślin należy korzystać z zachowaniem bezpieczeństwa. Przed każdym użyciem przeczytaj informacje zamieszczone w etykiecie i informacje dotyczące produktu. Zapoznaj się z zagrożeniami i postępuj zgodnie ze środkami ostrożności wymienionymi na etykiecie.
PL.ON, włącz urodzaj.